Ja wiem, że otyłość to jest taki temat, który jest bardzo drażliwy, ponieważ osoby, które są otyłe, często są przekonane, że to nie zależy od jedzenia, ponieważ chcą kontynuować to spożywanie pokarmu, żeby w jakiś sposób oddalić od siebie widmo winy.
No tak, usprawiedliwiamy się po prostu.
I czasami właśnie szukając tej serotoniny i oksytocyny, wchodzimy w tą dopaminę, która jest zapewniana przez to jedzenie, tak? Mamy radość wynikającą z tego, że o, teraz jestem najedzona i ponownie chcę być najedzona, więc chcę mieć tą dopaminę, więc sięgnę po jeszcze jedną paczuszkę, po jeszcze jedną bułeczkę, a co mi tam mogę, to jem. Tak? I w ten sposób sobie generujemy otyłość, najpierw nadwaga, która jest niezauważona, patrzymy na siebie z bardziej korzystnej strony, żeby tych fałdek nie widzieć. Wiem, o czym mówię, bo sama przecież z tym walczyłam i 18 kg w ciągu 4 miesięcy się pozbyłam w pewien jakby strategiczny sposób, który opisuję tutaj <clears throat> w tym poradniku. To jest poradnik, który można sobie pobrać za darmo jako PDF i możemy podać w linku.
Tak, oczywiście, link pod filmem.
Już ponad 1 000 000 osób sobie skorzystało z tego poradnika. Ja tam opisuję, w jaki sposób sobie poradziłam właśnie z taką niemocą jedzeniową, tak? Bo nie mamy umiaru w tym jedzeniu. Jemy coraz większe talerze, tak? Coraz większe posiłki na coraz większych talerzach. W tych restauracjach przecież się biją, tak? Pomiędzy restauracjami, tymi food courtami, gdzie podają taki talerz, potem taki talerz, a potem wręcz pół miski, tak? I jeszcze do tego prawie gratis frytki. I my to jemy, bo to dostajemy prawie za bezcen, tak? Czyli my idziemy tropem niskiej ceny, więc jemy coraz więcej.
No tak, 2 za 1 i tak dalej. No wszyscy się cieszą, że mają promocję.
I teraz wracając do tych dzieci. Dzieci, obserwując oczywiście rodziców, robią to samo, tylko są bezbronne, bo nie mają jakby tej wiedzy z poziomu meta, żeby zarządzić problemem, tylko są po prostu na tym poziomie bezpośrednio, tak? Okej, jem, czuję się lepiej, zjem jeszcze, zjem jeszcze, bo poczuję się lepiej. I to jest taka pułapka, w którą wchodzimy.